Tak dużej imprezy w judo nie było we Wrocławiu od 12 lat. Po raz ostatni stolica Dolnego Śląska równie silne międzynarodowe grono gościła w 2000 roku podczas organizowanych tu Mistrzostw Europy. Tym razem we Wrocławiu zobaczymy europejską czołówkę juniorów. I nie tylko europejską, bo w hali Orbita mają wystąpić także reprezentanci Kazachstanu i Japonii. W sumie podczas zawodów Pucharu Europy stolica Dolnego Śląska będzie gościć ponad 500 judoków i judoczek z 25 krajów. Z silną zagraniczną koalicją walczyć będą reprezentanci wrocławskich klubów. Największe szanse na podium mają aktualni mistrzowie Polski juniorów Damian Szwarnowiecki z Gwardii i Urszula Hoffman z Juwenii. Oboje reprezentowali nasz kraj na Mistrzostwach Świata i Kontynentu, stawali także na podium tegorocznych zawodów Pucharu Europy. Walki eliminacyjne kategorii lekkich rozpoczną się w sobotę 21 lipca o godzinie 10, pojedynki o medale od 16. Natomiast w niedzielę 22 lipca na matę wyjdą zawodnicy i zawodniczki cięższych kategorii, którzy będą rywalizować według tego samego scenariusza czasowego. Wstęp na zawody rozgrywane w hali Orbita jest bezpłatny.